Obaj lubią w hak walczyć. Chyba że któryś zmienił profesję. I zaskoczył.
Spokojnie, panowie, łapiemy uchwyt. Na spokojnie. Łapiemy uchwyt. Łokcie mają być na podłokietnikach. Łapiemy uchwyt. Opuszczamy obydwaj uchwyty. Obydwaj. Opuść uchwyt. Opuść uchwyt. Ty też.
Słuchajcie się sędziego.
Nadgarstki. Ready, go! Rozerwany.
No i panowie się rozerwali.
Okay. W tą? Ok, panowie, trzeba zrobić tak, żebyście mieli komfortowe warunki walki, więc zrobimy to w ten sposób. I można było tak od razu. No. Dobra. Od paska. Góra, dół. Przytrzymaj się tutaj. Jak? Każdy? Ok. Ok. Luźne ręce. Mocniej. Ok.
No zobaczymy, co tutaj bracia wymyślili.
Łapiemy uchwyt. Bark. Cofnij bark. Kosteczki. Kosteczki i nadgarstki. Muszę widzieć i kostki, i nadgarstki. Nadgarstki od wyprostu. Cofnij bark. Panowie. Bark, cofnij bark. Nad, widzę. Opuść, opuść uchwyt. Nadgarstek. Ready, go! Stop. Winner. Szybki.
Paweł czy Michał?